Guarda un po' tutto, che cosa c'è di strano? È una canzone, sarà perché ti amo. Se cade il mondo, allora ci spostiamo. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. Stringimi forte e stammi più vicino. È così bello che non mi si cade il mondo, sarà perché ti amo. Stringimi forte e stammi più vicino, davvero.
No i siemaneczki, jestem KRTSE, was w końcu na naszym kanale, oczywiście serial Sąsiady jest dzisiaj ze mną. Jak zawsze, Damianek na CB Radio.
Siemaneczko, jest Damianek.
No i co, Damianek, co tam robisz u siebie?
A robię porządki na gospodarstwie. Michał ma do nas przyjechać dzisiaj.
A to... Ta, coś trzeba porobić z Michem.
To trzeba jakoś zrobić porządek.
Tak, widzicie, owce tutaj zrobiłem.
Tak.
Damianek ma krowy. To nie, patrzcie, tutaj kiszonkę co ostatnio robiliśmy. Tutaj krowy ładnie jedzą. Obornik trzeba niedługo zrobić, co nie, Damianek, rozsypać.
Trzeba.
Zobaczymy, zaraz pewnie przyjechać, Michał, zobaczymy, co będziemy robić. Ja zsiadam do Johna, bo ciepło, zimno w nim, 21,5 stopni.
Witam, sąsiedzie. Co za piękna ciągnik na sprzedaż?
Klimatyzację sobie włączę.
Tak, witam sąsiada, witam Michała, witam sąsiad, co tam?
Witam.
Co tam? No, na sprzedaż mam tutaj tego Zetora Turbo, 182 kuca ma na polskich blachach.
Potrzebny.
Co, sąsiad chciałby kupić?
Dobrze. A chciałbym.
A za ile byś dał go?
46 tysięcy.
46 za mało, sąsiad. Ponad 50 chciałbym, żebyś dał. Na przykład
A to będzie 49,5.
mogę dać do 58 maksymalnie, sąsiad. Nowa sztuka, nowo odmalowany. Sąsiad.
57.
Ile?
57.
57 tysięcy? Sąsiad, 58 ci mogę dorzucić autosankę. Co ty na to?
I wódeczkę.
O tą starą. I łódeczkę. Co?
Zgoda.
Zgoda, sąsiad? To szufla?
Przebijcie tam
Szufla. To czekaj, ja ci jadę po autosankę szybko.
łapę.
I zaraz wrócę. Pamiętam, jak słyszy mnie na radiu, ale go natargowałem, a to warte 20 tysięcy.
Ja już słyszałem,
Chłopie, 20 tysięcy warte, a on...
ale go owaliłeś go, chłopie, tak go zrobiłeś.
A idź.
A, co chłopie, papierów nie ma, jedź pan. No i dobrze, dobrze, pieniądz ten.
Będą na jakiś zakup nowy. Dobra, nic to nie mów, bo zaraz się wiesz, oburzy. Co nie?
Słyszę, podsłuchuję.
Nie, na radiu tu nie słyszą, daleko jest. Pan ci jeszcze autosankę mu opchnąłem.
Co, po pieniądze pojechał?
Sąsiad. Ta. A chyba ma.
A co do tego złoma to?
Ta. Tak, jadę, tam mój John stoi ładnie.
Dobra, sąsiad.
Sąsiad, dobra.
No ja ci przywiozłem, to zaparkuj u mnie tego pick-upa i sobie przyjdziesz później na nogach.
Dobra.
Dobra, zajeżdżaj sąsiad, stań tutaj sobie, o, stań, stań, o, zgaś. O, jedź. Dobra, jedzie Damianek, witam sąsiad.
Siema, witam. Co tam powiesz ciekawego?
Ja.
Sąsiad, powiem, sprzedałem, Michał kupił, powiem ci.
Sprzedałeś tego Zetora? Tak, chłopie, ja założyłem nowe felgi.
O, chłopie, pasują, pasują.
Pasują?
Zielone.
O, dobra, pokaż tego Zetora. Czekaj, to ja może zjadę z drogi, to wjadę na gospodarstwo.
Ta, wiedź, wiedź do mnie.
Czekaj, tu chyba.
Jedzie sąsiad, jedzie.
A idzie?
Przejdź. Dobra, tyle. Stój, wjedzie jeszcze raz w niego. Powiem ci sąsiad, za 58 wziąłem za niego, jeszcze z autosanki mówię.
Dobra. Ile?
58, autosankę, wiem, to warte 60. Ale opuściłem to 2000, powiem ci, autosanki mu jeszcze dorzuciłem. Co nie?
Ale ty... Przecież... Tu patrz, tu nic nie ma, tu popsute.
Sąsiad, sąsiad, ty idź tam do siebie, dobra. Co, Michał, trzymaj się, ubity interes, co nie?
Tu sąsiad patrz, tu się wylewa woda.
Sąsiad.
Tu dziurawy.
Michał, sąsiad.
A, nie, tu wszystko dobrze, dobrze jest wszystko.
Sąsiad, ubity interes?
Jasne.
No jak przybyliście rękę, to bo musimy.
Dobra, o dobra, to trzymaj i jedź sobie. Sąsiad.
Czekaj, ja tu wypadek nie chcę, nie, nie.
Wyjedź mu, sąsiad.
Jakie polskie blachy, jak tu chłopie czeskie blachy?
Polskie są, tylko odzmontowałem dzisiaj rano. Dobra, wsiadaj.
O, no to... O, masz to, ja tym nie jadę, hamulce.
Jedź, Michał, dobra, trzymaj się, sąsiad. Jedź. A on miał tak, ale go zrobiłem, babuko, kurde.
<laughs> Pa jak jedzie, pa, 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 pojechał.
Sprzęt 20 tysięcy warty, a on kupił za 58, a idź.
Pewnie tam już poprzekręcany ten silnik z tego, z 60 pewnie silnik.
No chłopie, tyle godzin. Chyba 100 motogodzin ponad.
No.
Chłopie. Ale to tak.
Ja pierdolę, ale pa, auto u ciebie zostawił.
No to mam przyjść później, powiem ci.
Dawaj, to, ma kluczyki, dawaj.
Dawaj, uciekaj.
To biorę. Weź tu otwórz wiatrem, schowam.
Ta, dawaj tu, zajeżdżaj.
Dobra, zajeżdżam. Zmieści się tam?
Zmieści się, sąsiad.
Był jakiś starość, to chłopie, tu nie wiem, tu tak ciężko tu chodzi, to sprzęgło tak.
A idź, chłopie. By kupił nowy, ma tyle pieniędzy od tego wójta, co nie?
A, to czekaj, nie wiem, czy tam z przodu się zmieszczę.
Wiedzie, wiedzie. Twój wychodź, sąsiad.
Oho, ho, chyba nie wiedzie. Czekaj, otwórz troszkę. O, tak zrobimy.
O, dobra.
No, opony nie ma w ogóle, to chłopie łyse opony.
A idź, sąsiad, widzę. Trzeba nowe opony.
Czekaj, troszkę do przodu. O,
Dobra, dobra, sąsiad, chodź, bo tu robota śpieszy, trzeba śpieszy.
No, dobra, zostawiłem mu tu, o.
Jeszcze tam coś do ciebie trzeba jechać, nie? Chcesz coś kupić tam, jakieś rzeczy, co nie?
Trzeba jechać. Trzeba zrobić, tak. Zamykamy tu, żeby nie zobaczył.
To zamykamy. Dobra, to co?
Dobra, to ja będę na swoje no jechał już gospodarstwo, byłem tak zobaczyć już.
Dobra.
Słyszałem, że tam gazowałeś Zetora, to myślałem, że jedziesz. Myślałem, remont kolejny.
Nie, nie, to nie. Dobra, czyli co, sąsiad, trzymaj się.
Siema.
Siema. Ja siadam na swojego Johna, trzeba jechać z obornikiem.
Powodzonka.
Dobra, czyli co? Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie co, chłopaki, łapkę w górę, Damianek.
Suba.
Łapkę w górę.
I co, trzymajcie się, do następnego odcinku. Widzimy się oczywiście w poniedziałek i piątek o 18:00. Czyli co, do następnego odcinku. Cześć!
Siema.
Hello.
Try this, try that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming.